Przed mikrofonem Michał Łosiak. Moim i Państwa gościem jest Katarzyna Majka, położna ze Świętokrzyskiego Centrum Onkologii. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam wszystkich słuchaczy.
Mamy wakacje, to jest dobry czas, żeby zadbać o swoje zdrowie, żeby również porozmawiać o zdrowiu. Dziś trudny dość temat, wirus HPV, który powoduje liczne choroby, między innymi chyba ta najgorsza konsekwencja, czyli rak szyjki macicy, ale zacznijmy może od samego wirusa HPV. Powiedzmy naszym słuchaczom, czym dokładnie jest wirus HPV.
Wirus HPV, czyli wirus brodawczaka ludzkiego, jest to wirus, który jest wirusem dość popularnym w społeczeństwie. Szacuje się, że około 80% społeczeństwa z tym wirusem miało w swoim życiu kontakt. My na tą chwilę znamy około 200 podtypów tego wirusa, czyli jest to naprawdę bardzo duża liczba. Ten wirus dzieli się na typy wysokoonkogenne i na typy niskoonkogenne. Z typami onkogenne
Onkogenne, czyli mogące być efektem których może być niestety nowotwór.
tak, dokładnie. Jeżeli chodzi o te typy niskoonkogenne, te typy wirusa HPV powodują u nas bardzo popularne na przykład brodawki, czy to w obrębie stóp, w obrębie dłoni, które są, myślę, dość powszechnym problemem wśród społeczeństwa. Natomiast pod względem epidemiologicznym my najbardziej boimy się właśnie tych typów wysokoonkogennych, czyli tych typów, które niestety mogą powodować nowotwory. I tak te typy wysokoonkogenne u kobiet najczęściej powodują nowotwór szyjki macicy, bo praktycznie ponad 90% przypadków nowotworu szyjki macicy to są nowotwory związane właśnie z wirusem brodawczaka ludzkiego, ale też również inne nowotwory, ponieważ w przeciągu kilku ostatnich lat coraz częściej obserwujemy, że nowotwory w obrębie głowy, nowotwory w obrębie szyi również są związane z wirusem brodawczaka ludzkiego.
Czy każda osoba zakażona tym wirusem zachoruje na jakąś chorobę?
Na szczęście nie. Na szczęście nie przekłada się to tak, jak brzmi to w statystykach. U większości osób nasz układ odpornościowy poradzi sobie z tym wirusem całkiem dobrze, tak że my w swoim życiu nawet możemy nie być świadomi tego, że byliśmy jego nosicielami. Dlatego też, z tego względu też, że wirus HPV w momencie, kiedy osoba zostaje nim zainfekowana, nie daje nam tak naprawdę żadnych objawów w momencie infekcji. Tu nie ma gorączki, tu nie ma bólu brzucha, tu nie ma bólu mięśni. Wirus HPV, jeżeli zostaniemy zainfekowani i układ odpornościowy nie poradzi sobie z nim, on po kilkunastu miesiącach, po kilku latach zacznie dawać pewne objawy i wtedy ktoś może podejrzewać, że jest właśnie ta infekcja, ale ona już spowodowała te zmiany.
Jak często zdarza się, że organizm sam jest w stanie nas wyleczyć z tego wirusa.
Praktycznie ponad 90% przypadków infekcji wirusem brodawczaka ludzkiego to infekcje, z którymi nasz organizm, nasz układ odpornościowy radzi sobie doskonale, no ale niestety w niewielkim odsetku przypadków ten wirus właśnie może się nie ewakuować z naszego organizmu i niestety te zmiany mogą wystąpić.
I często nie jesteśmy świadomi nawet, że mamy kontakt z takim wirusem.
Dokładnie. Tak, dokładnie, dlatego to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o profilaktyce, o czym będziemy mówić za chwilkę.
Dokładnie. W jaki sposób możemy mieć kontakt z takim wirusem?
Jeżeli chodzi o wirus brodawczaka ludzkiego, to również zależy od tych typów, które mamy, tak? Bo jeżeli chodzi o te typy niskoonkogenne, tak? Czyli te typy, które powodują zmiany łagodne, my tym wirusem tak naprawdę możemy zarazić się wszędzie. Możemy zarazić się na basenie, łapiąc się za poręcz, czyli wszędzie w miejscach, gdzie mamy kontakt, że tak powiem, z powierzchnią, która była dotykana przez inną osobę, która jest osobą zainfekowaną. Natomiast jeżeli chodzi o te typy wysokoonkogenne, to tutaj już mamy typy, które głównie są przenoszone drogą płciową.
Więc tutaj w tej rozmowie będziemy starać się edukować w tym zakresie po to, żeby Państwo mieli jak największą wiedzę właśnie o wirusie HPV, również o jego konsekwencjach i o profilaktyce, o której porozmawiamy, tak jak już to pani Katarzyna mówiła, w kolejnych częściach naszej dzisiejszej rozmowy. Michał Łosiak, wracamy do Państwa po przerwie do rozmowy razem z Katarzyną Majką, położną ze Świętokrzyskiego Centrum Onkologii, na temat wirusa HPV, na temat raka szyjki macicy, który czasem jest konsekwencją właśnie wirusa HPV. Przed rozmową mówiliśmy, tutaj jeszcze przed wejściem na antenę mówiliśmy o profilaktyce i o tym, że często jest tak, że unikamy tej profilaktyki, żeby czegoś się nie dowiedzieć, żeby nie zdiagnozować jakiejś choroby. No i często to jest błąd, bo jednak profilaktyka jest najważniejsza.
Tak, dokładnie. Jeżeli chodzi o nowotwór szyjki macicy, to tak naprawdę nie ma takich elementów profilaktyki pierwotnej, żeby zapobiec tej chorobie, tak? Tutaj największą rolę, jeżeli chodzi o profilaktykę nowotworu szyjki macicy, ma właśnie profilaktyka wtórna, czyli badania cytologiczne, które każda kobieta obligatoryjnie powinna wykonywać regularnie i również szczepienia w kierunku wirusa HPV. My, jeżeli chodzi o te badania profilaktyczne, obserwujemy u pań często taką niechęć do tych badań, często te panie które zgłaszają się do nas do gabinetu, przychodzą troszeczkę zawstydzone, twierdzą, że są skrępowane tym badaniem i tak dalej. My za wszelką cenę staramy się informować pacjentki, edukować je również w tym zakresie, że absolutnie kobieta nie powinna obawiać się tego badania, nie powinna się tego badania wstydzić czy też krępować. Takie badanie cytologiczne jest badaniem bezbolesnym, jest badaniem nieinwazyjnym, które trwa dosłownie bez uzupełniania dokumentacji, która jest tak naprawdę niezbędna, tak naprawdę około 2-3 minut. Więc myślę, że warto, żeby każda z nas naprawdę co jakiś czas znalazła dla siebie te parę minut, żeby właśnie wykonać te badania profilaktyczne. Mamy czas na kosmetyczkę, mamy czas na fryzjera, więc trzeba też znaleźć czas na to, żeby się badać.
Więc z jednej strony badania cytologiczne, z drugiej strony testy HPV. No to powiedzmy w takim razie, kto jest objęty programem profilaktyki raka szyjki macicy w Polsce, no i jak często wykonuje się takie badania, bo to też jest istotne.
Tak. Jeżeli chodzi o program profilaktyki raka szyjki macicy, to jest on przeznaczony dla pacjentek pomiędzy 25 a 64 rokiem życia. Jeżeli chodzi o badanie cytologiczne, to takie badanie przysługuje w ramach profilaktyki pacjentce raz na 3 lata. Natomiast nowość, która weszła od 1 lipca tego roku, a w Świętokrzyskim Centrum Onkologii będzie realizowana od września tego roku, to są testy w kierunku wirusa HPV, czyli badanie, które będzie miało za zadanie wyodrębnić nam pacjentki, które są właśnie nosicielkami tego wirusa, u których mogą rozwinąć się ewentualnie zmiany przednowotworowe, czyli te nowe badania, te testy w kierunku wirusa HPV, one pozwolą nam być jeszcze krok wcześniej, bo cytologia, badanie cytologiczne, które wykonujemy, ono u pacjentki pokazuje nam już, jakie są zmiany w obrębie szyjki macicy, czy te konsekwencje tego wirusa HPV.
Czyli konsekwencje już.
Natomiast ten test w kierunku wirusa HPV, on nam wyłoni te pacjentki, które są nosicielkami tego wirusa, u których w przyszłości mogą właśnie rozwinąć się zmiany związane właśnie z tym wirusem.
Wspomniała Pani, że informujecie na temat tych badań. W jaki sposób?
Jeżeli chodzi o Świętokrzyskie Centrum Onkologii, to w zależności od miejsca, gdzie ma odbywać się badanie, my pacjentki zapraszamy telefonicznie, wysyłamy również wiadomości SMS z przypomnieniem, że pacjentce przysługuje takie badanie i pacjentka może na takie badanie umówić się w Świętokrzyskim Centrum Onkologii. Co też jest ważne, na terenie województwa świętokrzyskiego Świętokrzyskie Centrum Onkologii Funkcjonuje mammobus, tak? Cytomammobus tak naprawdę, czyli miejsce, gdzie pacjentka może sobie wykonać właśnie to badanie cytologiczne, ale również mammografię w ramach profilaktyki. I na takie badania również zapraszamy pacjentki w wiadomościach SMS. Dzwonimy też do pacjentek. Jeżeli chodzi o zgłaszalność na te badania, to my często też obserwujemy, że bardzo chętnie z tych badań korzystają te mieszkanki tych części województwa, które są oddalone od jakichś większych miast, tak? Tam z reguły dostęp do lekarzy specjalistów jest utrudniony, dlatego taka możliwość, kiedy my jedziemy tym cytomammobusem na teren jakichś mniejszych gmin, jest naprawdę korzystna dla pacjentek, bo często pacjentka gdzieś przez okno w swoim domu widzi, że może skorzystać z bezpłatnych badań i właśnie w taki sposób zachęcamy te pacjentki, żeby korzystały z tych badań.
Czy pacjentki muszą mieć skierowanie?
Nie, jeżeli chodzi o badania profilaktyczne, na badanie profilaktyczne pacjentka nie potrzebuje mieć skierowania. Ważne jest to, żeby pacjentka wcześniej umówiła się na takie badanie, dlatego że my zawsze chcemy, żeby to badanie było dla pacjentki szybkie, żeby pacjentka przyszła na konkretny dzień, na konkretną godzinę, żeby to badanie nie trwało długo, żeby pacjentka nie spędzała dużo czasu w kolejce, żeby po prostu przyszła, wykonała badanie i dalej wróciła do domu, no i oczekiwała sobie na wynik.
I badanie jest oczywiście całkowicie bezpłatne.
Badanie w ramach profilaktyki jest oczywiście badaniem całkowicie bezpłatnym dla pacjentki.
To na koniec tej części naszej rozmowy powiedzmy, jak wypadamy, jeśli chodzi o profilaktykę na tle innych krajów Unii Europejskiej.
Jeżeli chodzi o profilaktykę raka szyjki macicy w Polsce, to niestety, ale te wartości, które my obserwujemy, które uzyskujemy z Narodowego Funduszu Zdrowia, nie są zbytnio optymistyczne, ponieważ niestety, ale z profilaktycznej cytologii, czyli tej bezpłatnej, która przysługuje każdej kobiecie między 25 a 64 rokiem życia, na taką profilaktyczną cytologię zgłasza się około 10-11% pacjentek. Więc w porównaniu do innych krajów Unii Europejskiej, gdzie ta profilaktyka, ten screening jest bardziej, że tak powiem, zaawansowany, no my wypadamy dość słabo. Nie mamy danych z prywatnych gabinetów, pewnych rzeczy też nie jesteśmy w stanie obserwować. Natomiast, no, tak jak mówię, jeżeli chodzi o to, jak wypadamy na tle innych krajów, no to 10-11% pacjentek, które korzystają, jest to wartość niestety bardzo, ale to bardzo niska.
Dlaczego tak jest?
Przede wszystkim, tak jak mówiłam, chyba wynika to z tego, że pacjentki krępują się, pacjentki często twierdzą, że to badanie jest dla nich wstydliwe i tak dalej. A chyba najczęstszym argumentem jest to, że pacjentka nie ma na to czasu.
Nie mamy czasu, no bo praca, dom, szkoła, mamy wszystko, że tak powiem, na głowie, a zapominamy o tym, żeby się przebadać. Dlatego właśnie wakacje są takim czasem, kiedy mamy ten sezon urlopowy, kiedy każdy z nas korzysta z tego urlopu, to fajnie by byłoby w ciągu tego urlopu naprawdę poświęcić tą chwilę dla siebie, bo to będzie rzutowało dalej na dalszą przyszłość, tak? Bo jeżeli będziemy mieć świadomość tego, że jesteśmy, że tak powiem, osobami zdrowymi, to możemy, że tak powiem, spać spokojnie i wiedzieć o tym, że możemy być po prostu spokojni.
Załatwiamy różne sprawy, więc warto również zadbać o zdrowie. Przy okazji będziemy dobrym przykładem również dla innych osób. I to tyle w tej części naszej rozmowy. Kolejna. Wracamy do Państwa po przerwie. Michał Łosiak, rozmawiam razem z Katarzyną Majką, położną ze Świętokrzyskiego Centrum Onkologii o wirusie HPV, groźnym wirusie, na którego nie ma lekarstwa, ale mamy szczepionkę. I o tej szczepionce porozmawiamy sobie w tej części naszej rozmowy. No to powiedzmy w takim razie, na czym polega działanie szczepionki przeciwko HPV.
Szczepionka przeciwko wirusowi HPV jest szczepionką, która zawiera fragmenty białek wirusa, nie zawiera materiału genetycznego tego wirusa, zawiera tylko białka, które przypominają nam tego wirusa. I w momencie podania szczepionki nasz organizm wytwarza przeciwciała, które mają za zadanie w przypadku, gdyby w przyszłości po szczepieniu był ewentualny kontakt z wirusem, te przeciwciała mają za zadanie go zneutralizować. Jeżeli chodzi o tą szczepionkę w kierunku wirusa brodawczaka ludzkiego, to ta szczepionka w Polsce mamy takie dwie najbardziej popularne szczepionki. Mamy szczepionkę dwu oraz szczepionkę dziewięciowalentną. Jeżeli chodzi o różnicę między tymi szczepionkami, to ta szczepionka dwuwalentna to jest szczepionka, która chroni nas przed tymi najbardziej wysokoonkogennymi typami wirusa HPV, który powoduje między innymi nowotwór szyjki macicy u kobiet, ale nie tylko.
Ale nie tylko.
Mamy też szczepionkę dziewięciowalentną i ta szczepionka oprócz tego, że chroni nas przed tymi typami właśnie wysokoonkogennymi, chroni nas również przed tymi typami nabłonkowymi, które powodują właśnie brodawki, kłykciny i inne zmiany, na przykład w obrębie narządów płciowych.
W jakim wieku taką szczepionkę powinniśmy przyjąć, żeby ona była najbardziej skuteczna?
Ogólnie zasada jest taka, że im wcześniej przyjmiemy tą szczepionkę, tym lepiej. Zaleca się i tak też w Polsce funkcjonuje program tych szczepień przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego, żeby tą szczepionkę można już przyjmować tak naprawdę od 9 roku życia. Czyli ta profilaktyka infekcji wirusem HPV my tą profilaktykę rozpoczynamy już u dzieci w wieku szkolnym, tak? Ale jest to udowodnione w badaniach, jest to udowodnione naukowo, że właśnie jeżeli ta szczepionka będzie podana właśnie w tym wieku, to ta odpowiedź organizmu, ta odpowiedź immunologiczna będzie najsilniejsza i ta szczepionka wtedy będzie miała najlepsze efekty w przyszłości.
To są zalecenia, a czy osoby dorosłe również mogą taką szczepionkę przyjąć?
Osoby dorosłe również mogą zaszczepić się przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego. Absolutnie nie ma do tego żadnych przeciwwskazań. No, jedyna różnica jest taka, że w przypadku tego powszechnego programu szczepień, który mamy, który Ministerstwo Zdrowia wprowadziło dla młodzieży, to u osób dorosłych, no niestety ta szczepionka będzie szczepionką taką pełnopłatną, musimy ponieść, że tak powiem, koszt tych trzech dawek. Natomiast u młodzieży między 9 a 18 rokiem życia, w zależności od szczepionki, te szczepienia są bezpłatne.
A czy chłopcy również mogą być szczepieni na...
Oczywiście chłopców również powinniśmy szczepić, nie szczepimy tylko kobiet, dlatego że na wirusa HPV narażane są tak samo kobiety, jak i mężczyźni.
A jeśli chodzi o skuteczność tej szczepionki?
Jeżeli chodzi o skuteczność tej szczepionki, to jest to bardzo skuteczna szczepionka. Myślę, że tutaj jako taki przykład taki sztandarowy możemy podać Australię. Australia jest krajem, gdzie szczepienia te szczepionki w kierunku wirusa HPV są szczepieniami obowiązkowymi, bo u nas w Polsce są to szczepienia zalecane. Tam są to szczepienia obowiązkowe. I dzięki temu, że tam obowiązkowo szczepimy młodzież w wieku szkolnym, zminimalizowano przypadki nowotworu szyjki macicy o około 88%. I szacuje się, że do około 2035 roku Australia będzie miejscem tak naprawdę wolnym od nowotworu szyjki macicy. Więc mamy tutaj taki naprawdę widoczny przykład tego, że te szczepionki naprawdę są skuteczne. Mamy też kraje skandynawskie, gdzie obowiązkowe szczepienia w kierunku wirusa HPV połączone z bardzo dobrze funkcjonującą profilaktyką, czyli tym screeningiem, tymi badaniami cytologicznymi, spowodowały to, że tam tak naprawdę nowotwory szyjki macicy wśród kobiet są to jakieś pojedyncze przypadki w ciągu roku, gdzie u nas w Polsce takich przypadków mamy około 3000.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bo to pytanie zadawaliśmy sobie szczególnie w ostatnim czasie podczas pandemii, bezpieczeństwo szczepionek. Jak jest w przypadku szczepionki HPV?
Jeżeli chodzi o te szczepionki w kierunku wirusa HPV, to są jedne, myślę, że z najlepiej przebadanych i najbezpieczniejszych szczepionek. Oczywiście, tak jak w przypadku podania każdego innego preparatu, tak również w przypadku podania szczepienia tego przeciwko wirusowi HPV mogą występować jakieś działania niepożądane, takie jak uczucie zmęczenia, osłabienie, bóle głowy, jakaś niewielka, troszeczkę podwyższona temperatura ciała.
Ale te wszystkie, że tak powiem, działania niepożądane są związane z tym, że w momencie tego szczepienia nasz organizm, nasz układ odpornościowy zaczyna wytwarzać te przeciwciała. To tak samo wtedy, kiedy chorujemy, tak? Kiedy mamy jakąś infekcję, też mamy podobne objawy, tak? Także są to objawy też krótkotrwałe, które trwają dosłownie 2-3 dni, ale w następstwie tego mamy naprawdę bezpieczeństwo na kilkanaście następnych lat.
Tak jak wspominaliśmy w przypadku profilaktyki, tak również tutaj, jeśli chodzi o szczepionki, wakacje to dobry czas, żeby zainteresować się tym tematem i żeby taką szczepionkę przyjąć. Jak jest z dostępnością tych szczepionek?
Jeżeli chodzi o dostępność tych szczepionek, to teraz w momencie, kiedy ten program szczepień jest, że tak powiem, w Polsce wprowadzony, to te szczepionki są szczepionkami ogólnie dostępnymi. Każdy rodzic może udać się ze swoim dzieckiem do swojego lekarza rodzinnego, zgłosić, że chciałby zaszczepić swoje dziecko właśnie w kierunku wirusa HPV i wtedy podejmowana jest decyzja, jaka to ma być szczepionka, czy wybiera rodzic tą szczepionkę 2 czy szczepionkę 9-walentną. Lekarz wystawia zlecenie na takie szczepienie i w swoim POZ-cie, w swoim punkcie, tam gdzie udajemy się do lekarza rodzinnego, można wykonać to szczepienie.
Bądźmy świadomi, uczestniczmy również w programach profilaktycznych. Do tego gorąco zachęcamy, bo naprawdę warto być tutaj, badać się również pod kątem właśnie wirusa HPV, o którym rozmawialiśmy podczas naszej dzisiejszej rozmowy. A właśnie o profilaktyce, o szczepieniach, o wirusie HPV mówiłem razem z Katarzyną Majką, położną ze Świętokrzyskiego Centrum Onkologii. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Również dziękuję.
Dziękujemy za uwagę. Rozmawiał Michał Łosiak. Do usłyszenia.